Siemaneczko, z tej strony Piorun i witam was w odcinku z Minecrafta. Tak jest, znowu Minecraft. Wreszcie kolejny odcinek z Minecrafta, już nie z Fortnite'a. I co? I dzisiaj postanowiłem, że wybierzemy się do Netheru. Ale przedtem, zanim się wybierzemy, trzeba pozbierać obsydian. I tego znajduje się w takiej dziwnej lokalizacji. I właśnie zbieramy sobie obsydian. Więc ja może nie będę zanudzał, tylko jak sobie już pozbieram ten obsydian, to przejdziemy się do Netheru. Dobra, a więc jesteśmy już koło domku. W sumie to tak nieskończonego domku, ale chciałem wam pokazać, co się zmieniło. Doszło niewiele, ale takie szczegóły w sumie można pokazać. Czy ja tu mam tylko miejsce? Mam jakieś miejsce, to można pozbierać sobie. A nie będę miał miejsca na nasionka. Co by tu można było wyrzucić? Taki flint, okej. Wyrzucimy sobie flint i pozbieramy sobie pszenicę. Pszenica uzbierana. Pobawiliśmy się w rolnika przez chwilę. Możemy teraz wyrzucić te nasionka, bo w sumie się nie przydadzą. Weźmiemy tego flinta, może kiedyś do jakiejś zapalniczki czy strzał się przydać. Tak myślałem jeszcze, żeby rozbudować tu tą ziemię trochę, bo w sumie cały to ja zbudowałem, ale zobaczymy. No, tutaj mamy takie piękne wejście z brzozowych, okoronowanych drzew, więc już nie trzeba się wspinać po górze. Idziemy. Pokażę wam teraz, no pewnie jak po tym odcinku, to już nie będzie takie tajemnicze, ale tajemnicze przejście do naszej wspaniałej kopalni. Kurczę, nie mam miejsca. Okej. Wspaniałej kopalni trzciny. Kopalni. Farmy trzciny, na której nic nie urosło, no ale z wiadomych przyczyn. Bo nikt po prostu nie siedział tutaj na czankach. Ale fajna taka malutka na razie. Ale będziemy oczywiście ulepszać, bo trzcina bardzo się przydaje. Mamy 59 trzciny. Okej. I tutaj spływamy na górę. I gdy się wynurzymy, mamy tutaj nasz cudowny, mały domek. Widzę, że noc zapada powoli. W tym domku znajduje się krowy, które możemy w sumie trochę rozmnożyć. Dobra. I teraz zobaczmy, jak się prezentuje pozostała część. W sumie tu nic praktycznie nie ma, tylko takie jakieś zejście. Tutaj zejście. O, na dwie różne rozwidlenia. Wchodzimy na górę. Tutaj jedno zejście takie i widoczek, nie wiem, tam na jakiś domek jednego z graczy, wioskę. Tam, nie wiem, co tam będzie. No i tutaj kolejne rozwidlenie. No jak widzicie, w tym domku praktycznie nic nie ma. Ale okej. Wybierzemy się dzisiaj do Netheru, tylko musimy się pozbyć całego tego syfu. To ja się prześpię, pozbędę się tego syfu i lecimy. Dobra, a więc może zrobię sobie najpierw secika. Oj, zrobimy sobie hełm, butki, spodnie. No, napierśnik jakiś tam mamy, wytrzymałość kit, więc nie powinien się skończyć. Zrobimy sobie jeszcze z 2 kilofy.
Dwa kilofy, które się na pewno przydadzą. I tarczę, do której troszkę więcej drewna potrzeba. Chyba tak się tarczę robi, z tego co pamiętam. Dokładnie. Tarczę mamy. Ok, i możemy się w sumie wybierać do Netheru, tylko sobie odłożę te wszystkie rzeczy, które się mogą nie przydać. Jeszcze pochodnie bym sobie tylko wziął, tylko gdzie ja mam tu pochodnie? O, tutaj. A w sumie nie wsadzę ich do drugiej ręki. Ok. Drewno. W sumie jakieś tam drewno może się przydać. Weźmy sobie to. Tutaj zbudujemy portal. No woda się raczej nie przyda, ale okej. Siekierek będziemy bić. Kill off. Kolejny kill off. Ok, zapalniczka. Wszystko mam. Więc teraz gdzie by ten portal postawić? W sumie tu nie zrobiłem jeszcze pomieszczenia na portal i chyba nie będę miał miejsca. Więc postawiłbym go gdzieś tutaj na środku i najwyżej później przeniósł. I teraz to było tak, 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 tak. Tu, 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 tu. Dobra, i uwaga. Odłóżmy sobie to jeszcze, to nam niepotrzebne rzeczy. I możemy iść do Netheru. Pierwsza wyprawa do Netheru. Zobaczymy, co tam słychać. Oczywiście serwer... O! O! Od razu zrespiliśmy się w fortecy. Fajnie, fajnie. Od razu mówię, że to jest jeszcze wersja 1.15.2, więc nie ma nowego Netheru, ale już niedługo serwer będzie przechodzony na wersję 1.16. Więc będzie nowy Nether, nowe biomy i tak dalej. A to jeszcze musimy poczekać chwilkę, żeby po prostu silnik serwerowy na 1.16 wyszedł. To się chyba, żeby tam pluginy były, to się chyba Forge... Nie, nie Forge. A zresztą nie pamiętam, jak się nazywa. Dobra, może znajdziemy sobie jakieś brodawki i poszukam. O! Kurczę. Dobra. No tak, super. Ja tu umiem używać tarczy, ale spróbujemy sobie go zbić. Dobra, mamy Blaze Roda. Czyli tu gdzieś... O, może... Ktoś tu był. Kurczę, szkoda. A w sumie nie wziąłem. A, ktoś tu był. No faktycznie. O, kolejny Blaze. Nie wiem, czy tarcza... O, dobra, tarcza broni. O, Witherowy szkielet, to zaraz zobaczymy. Ale szkoda, że ktoś wziął brodawki. No dobra. Widzę, że ktoś tu... No, już mówiłem, że ktoś tu był. Niech szkielet nas zobaczy. Widzi nas? Dobra. Spróbujemy go zabić. Pum. Dwa. No niestety nie wyrzucił swojej czaszki. Mam jeszcze tam magmę. Można zabić ją dla achievementu. Dobra, strzel w nas. A, super, że trafiłeś. O, żebyśmy nie spadli tylko. I zabili... O, ile oni mają życia. A tam jeszcze ich trzech jest. Kurde, dobra, uciekam. Uciekam i pójdę szukać brodawek, chociaż wydaje mi się, że tu już wszystkie te brodawki są zabrane, wyczyszczone. Ale okej, zaraz zobaczę.
Czy tutaj będą... No, kolejne pomieszczenie bez brodawek. Ło, tu jest każdy mob rodzaj. Dobra, najmocniejszy to jest Blaze. Chyba. Tego co mi się wydaje, więc... Jakby się... No dawaj. Dobra. Później Magma Cube. Oczywiście tylko dla statystyk go zabijemy, żeby było, że zabito moby. Nie wiem, czy to też się liczy, więc... Jeden. Dobra. I tutaj kolejne malutkie teraz magma. O, no i skoczyła nam się siekierka. O, ale to bije mocno w sumie. Niestety chlebki nam się kończą. Dobra, jeszcze ten. Chodź tu. Chodź tu. Tylko nie spadnij. Dobra, i czy wyrzuciłeś czaszkę? No niestety nie. Mamy 3 blaze rody, więc jest naprawdę wspaniale. I pójdę dalej szukać brodawek. Niestety szukam, szukam, szukam i brodawek nie znalazłem. Za to znalazłem 3 puste skrzynki. Widzę, że tu jest sporo blazów. Więc możemy szybko, zanim się naładują, bo zginiemy. No i tak. Dobra, nie dostałem. Aż dziwne. Dobra, siadaj. Dobra. Zabiłem. I teraz zjemy sobie szybko chlebek i spróbujemy może wyjść z tej fortecy. I zobaczymy, co tam słychać w Netherze. Tam widzę jakieś rzeczy. No niestety ktoś przeszukał całą fortecę. Okej. Pójdę teraz zobaczyć, czy tutaj nigdzie nie ma. Chociaż jakiś taki dziwny ten teren. Może wrócę się i zobaczę z drugiej strony, co tam słychać. Okej, zszedłem jakoś na dół. I tutaj już mamy, kurczę, Blaze'a i dwa witherowe szkieletony, które chciałbym zabić. Nie wiem, gdzie jest ten Blaze tutaj. Oj, poleciał do góry. No trudno, ale tam jest dużo tych witherowych szkieletonów. A ten Blaze będzie ciężki do zbicia. Chyba że zlatuje na dół, dobra. Dobra, klepiemy. Spróbujemy jeszcze raz przywalić. Dobra, zginął. I teraz spróbujemy jakoś, chociaż nie mam pojęcia. O, możemy się skopać w sumie troszkę. Mogę... No tak, ładnie. Ładnie. Szczególnie, że nie mam już jedzenia, więc będzie trzeba wracać. Nie. O nie. O nie, podpaliłem się. Dobra, patrzymy kordy. O, dobra. Jedno serduszko mam. Mam jedno serduszko i nic do jedzenia. Trzeba się wracać. To jest znak, że trzeba się wracać. Tylko teraz pytanie. Gdzie był portal? Dobra, chyba gdzieś blisko, wydaje mi się. Okej, może tutaj gdzieś na górze był. Słyszę blazy, z tego co mi się wydaje. Dobra, szukamy szybko portalu. I spróbujemy... Kurde, tu nic nie ma. Okej, okej.
Mamy jedno serduszko i jesteśmy w Netherze. I widzimy Wither Skeletona. Kurde, tu tyle się ich zrespiło. Teraz pół odcinka będę szukał portalu. Nie no, tu na pewno nie, bo tu nawet nie ja. Jezu. No i świetnie. No i super. Zostaliśmy zabici przez szkieleta. Świetnie. I teraz szukać tych itemów. Nie, nie powinno to być trudne, ale po prostu. Chwila, może zapiszę sobie kordy. 52 na 64, dobra. 52 na 64, to szybko idziemy w tamtą stronę. Chyba trochę pamiętam, gdzie to było, ale bierzemy itemy i spadamy z Netheru. Gdzie to było? Gdzie to było? Dobra, tu przed chwilą byliśmy. Więc tylko gdzie ja zginąłem? Bo to jest pytanie teraz. Czy nie zginąłem gdzieś tutaj? Bo przed chwilą o tutaj byłem. Dobra. I koło takich dwóch bloków. To tam było. Nie, tutaj Blaze. Dobra, nie trafił. Ładny skill. Skill w skakaniu. Dobra. Wszystkie itemki mam. I teraz, i co teraz? No niestety nie wyrzucił głowy. Myślałem, że tak wyrzuci głowę, więc jeszcze skoro mamy tutaj nasze rzeczy, to można jeszcze ich pozbijać. Dobra, ten miecz w sumie dostałem. Czy coś tu jeszcze się przyda takiego deku? Nie. Dobra. Więc można ich jeszcze pozbijać, jeśli się zrespią oczywiście. Kurde, ile tu jest blazów. O tutaj tu jeszcze nie byłem dzisiaj. Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest. I... Ło. O nie, nie, nie. Kurde, jakby tak strzelił w nas i bym zginął, to po prostu rip po itemach, nie? W sumie nic szczególnego tu nie ma z itemów, bo same żelazne, ale wiecie, zawsze coś. O, obroniłem. Dobra. Chyba będziemy wracać z tego netheru. Wiecie? Oni tu ciekawe... O, dobra. Bum, raz. Bum, dwa. Bum, raz. No i zaraził nas. Dobra. I jest czaszeczka! Super, jest czaszka! Okej, dobra. Naprawdę świetnie. Czaszkę mamy, no i może... No i uważam, że udany powrót. Jeszcze bym sobie jeden kwarc wykopał tylko. Oj, jeszcze tam są. No wiecie, że kusi. Wiecie, że kusi, tylko jak tam podejść. Dobra.
Tędy gdzieś trzeba? Może tędy, dobra, spróbuję tędy. O tak, będzie git. Bum, no i super. Jeszcze jak zginiemy, to będzie świetnie. A tu jest w ogóle spawn blazów, kurde. Dobra. Za ile to mi się kończy? Dobra, skończyła mi się. Ale tu jest tych dużo po prostu. A! No i super. I na stówę zginę. Nie, dobra. Tym razem mamy pół serca. Dobra, uciekam stąd. Uciekam stąd. Mam czaszkę. Przyjdziemy w innym odcinku, może poszukać czaszek więcej, zobaczę. Ale teraz to uciekam. Uciekam jak najszybciej. Tylko gdzie to było? Gdzie ten portal znowu był? Czy on nie był jakoś tą stronę gdzieś? Tak, jest portal, dobra. Na pół serduszku. No w sumie raz zginąłem, ale <laughs> na pół serduszku uda się przejść. Okej. I fajne osiągnięcia zdobyliśmy. Let's go, let's go. O, co to za... Chwila, gdzie ja się zrespiłem? Gdzie ja jestem? Czy jestem w czyimś domku, bo portal był za blisko? Chwila. Gdzie ja? Gdzie ja jestem? Tutaj. Tak, o kurde. Dobra, nawet nie wiedziałem, że ktoś jeszcze ma portal. No niestety jest noc, więc jak zaraz zginę, to nie będzie fajnie. Ale dobra, wydaje mi się, że to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że w sumie wam się spodobał, bo był ciekawy. Wydaje mi się, że był ciekawy. Pozwiedzaliśmy sobie Nether. Jeszcze może jak, że tak powiem, zaktualizujemy wersję do 1.16 na serwerze, to oczywiście pozwiedzamy sobie Nether może w większym gronie, przez te nowe wszystkie biomy i tak dalej. No i co? I to by było w sumie tyle, więc możecie jakąś tam łapkę zostawić w górę. W sumie dawno żebrałem o łapeczki. Suba też możecie, jeśli chcecie. No i trzymajcie się. No i cześć!